Kiedyś wrzuciłem film z Pafos na temat tego, że na Cypr potrzebne są paszporty. Co warto wiedzieć, kiedy lecicie na Cypr? Mimo że jest w Unii Europejskiej, potrzebujecie przejść kontrolę paszportową. No i tam było oczywiście doprecyzowanie, ale ekipa obcięła tak filmik, że wyszła niezła draka, że ty głupku łysy, oczywiście nie trzeba paszportu, wystarczy dowód. Chodziło o kontrolę, odprawę paszportową. Tak, wystarczy dowód, drogi kolego, droga koleżanko. Zawsze lepiej mieć paszport, tak uważam. Podróżując po świecie dwa razy w miesiącu uważam, że zawsze lepiej mieć paszport. Natomiast owszem, na Cypr możesz dostać się przy użyciu tylko i wyłącznie dowodu osobistego, ale chodziło mi o to, żeby się po prostu wcześniej udać do gate'u, dlatego że najzwyczajniej w świecie musisz przejść przez odprawę paszportową. Oczywiście z dowodem osobistym również, natomiast jednak dodatkowy punkt kontroli poza strefą bezpieczeństwa i samym wejściem na lotnisku jeszcze Cię czeka, a tam potrafią być delikatne korki, delikatne obsuwy czasowe, więc warto parę minut wcześniej jednak udać się w kierunku swojego gate'u, żeby się nie zdziwić, bo sorry, ale Wizz Air nie poczeka, a tego doświadczyliśmy w listopadzie, lecąc na Sardynię. Także pozdrowionka i zwiedzajcie świat, szczególnie zimową porą, kiedy możecie na 3-4 dni zakosztować pięknego, w tym wypadku cypryjskiego słońca. Pozdrowionka.